Taki piękny.
Nieprawdopodobną e, dawkę fajnych emocji. Także ja się już instaluję z powrotem na statywie, bo widzę, że jesteśmy już przygotowani. Uwaga.
Chwila, chwila.
Dobra. Znaczy y, wymieszamy i będziemy patrzeć, kto z Was w ciemno wyciągnie większego kozaka.
Dajcie mi nożyczki.
E, nożyczki już Ci daję, proszę Cię bardzo, Łukaszku, tu masz nożyczki. Natomiast ja w tym momencie, kochani, robię e, małe losowanko, maszyna losująca. Słuchajcie, e, tutaj e, w środku oczywiście nie zaglądamy, bierzemy po jednej figureczce i patrzymy, słuchajcie, kto, kto wygrał, kto wygrał pojedynek.
Liczę na moim pierwszeństwie. Zamknij oczy.
Uwaga.
Ty pierwszy. No.
Bierz, Fabianku, jedną i nie patrz na razie jeszcze, Gutek bierze jedną, nie patrzy, a ja w tym momencie, słuchajcie, robię zbliżenie.
Czekaj, nie patrz. Czekaj, ja, ja znam, czekaj, tutaj wygląda tak.
Dawaj, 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 nie wariuj. I teraz, słuchajcie, na stół, posuń kopertę.
Ej, Sien!
Gutek trafia, słuchajcie, Essien na białej podstawie.
No to!
Kto jest u ciebie?
Mata!
No to muszę wam powiedzieć, kochani, że pojedynek bardzo mocno ee, zbliżony, aczkolwiek tak.
Masz, Sebek.
Słuchajcie, Essien z Chelsea.
Nie, nie, nie pokazuj! Albo chcę.
Czekajcie, Essien z Chelsea, Mata, słuchajcie, z Chelsea, a ja się na chwilkę, Łukaszku, zatrzymam. Czekajcie chwilę, bo to się nieczęsto trafia. Kochani, chciałem wam pokazać, że otwierałem wczoraj saszetkę z Chelsea, właśnie z roku dwa tysiące, uwaga, zobacz, e, jako ciekawostkę wam pokażę, Fabianku, posłuchaj.
Trzeba pomieszać.
Mam saszetkę z Leeds United z roku dwutysięcznego.
Pokaż!
Zobacz, jaka piękna karta jest Davida Batty. E, w dwutysięcznym roku, czyli to są karty, które mają też czternaście lat. Do tego jest, słuchajcie, The Squad, jest David Batty, czyli ten sam, który tutaj, natomiast tutaj na karcie bazowej, a tutaj na karcie specjalnej.
piętnaście. Skład?
Zobacz, Nigel Martin i Michael Breeds. Natomiast nie to było jeszcze dla mnie takim fajnym, pozytywnym szokiem, jak to, że mamy tutaj, kochani, jeszcze jedną wspaniałą rzecz, zaraz pokażę.
Brit? Czekaj, tata, tata.
Już sekundeczkę. Właśnie to Chelsea mnie wywołało. Saszetkę Chelsea z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. I to jest, kochani, gratka dla kolekcjonerów również, dlatego że tutaj, kochani, zobaczcie, jest piękna karta, jest piękna karta z, z pucharem.
No czemu otwarta? Trenera.
Ona jest tutaj, tak, piękna karta z pucharem.
Czekajcie.
Tu macie, słuchajcie, kartę Neil Clement w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, część Chelsea. Tu jest, słuchajcie, Gustavo Payet, to pamiętasz, Payet biegał długo dla Chelsea. Karta jest tłoczona. W ogóle zobacz, jak przejedziesz palcem tutaj, ona jest wybijana. Ona jest no, niesamowicie wykonana. Teraz zobaczcie, no właśnie Dennis Wise i, i checklist, czyli ile kart było w tej edycji do zdobycia.
Ile?
Jako ciekawostkę wam pokazałem, Ponad setka.
Ile, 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 ile?
dziewięćdziesiąt dziewięć ponad setka. W każdym razie te karty to też taka ciekawostka. I jeszcze pokażę Wam jedną rzecz.
Dawaj, Fabian.
Dostaliśmy grę, żeby pobawić się składem z dwa tysiące dziesiątego roku.
Na co to jest?
E, to jest na komputer gra, słuchajcie, e, żeby sobie pograć, zobaczyć jakie składy były. E, Pro Evolution Soccer, czyli jakby e, konkurencja dla chyba FIFA, tak?
Ile lat wtedy miał Ronaldinho? Mieliśmy tato tą grę.
Mieliście Pro Evolution, tak? To jest taka inna wersja, słuchajcie, FIFA, natomiast tam to jest dwa dziesięć roku.
Tak. Fajna?
Kochani, wyciągamy kolejną saszetkę. Śmiało.
Figurkę.
E, figurkę, dokładnie. Słuchajcie, filmik będzie długi, podzielimy go oczywiście na dwa, na dwa, na dwie części, na dwa odcinki, bo będzie długi. I poproszę, co kto trafił?
Rooney złoty!
<laughs> Kto głośniej krzyczał? Jeszcze raz. <laughs>
Rooney złoty!
Słyszeliście, co było?
Rooney złoty!
Słuchajcie, no miazga, kochani, dziach, jedziemy do was, proszę zobaczyć. E, Rooney na złotej podstawie, niesamowite. Słuchajcie, tak byśmy chcieli go trafić z tych saszetek, ale to nie jest proste. Otworzyliśmy już tych saszetek kilka, kilka, kilkadziesiąt, jak nie set może razem.
Dziesiąt.
I powiem wam szczerze, no nie jest to proste do trafienia.
No właśnie.
Natomiast swoją wartość posiada naprawdę bardzo dużo.
Tato, to jest sto! To jest sto dwa tysiące sześć.
Słuchajcie, tak, natomiast tak, tylko że w tym momencie, kochani, Ronaldinho na srebrnej.
I Ronaldinho. Na srebrnej.
Nam dzisiaj Ronaldinho wpadł na...
Zielony.
Na zielonej.
Na zielonej chyba, na, na białej nie, nie.
Na podstawie. Na, na zielonej, na podstawie.
Nie.
W każdym bądź razie Ronaldinho na srebrnej, pięknie, bardzo ładnie. Jedziemy dalej, co chłopaki trafią dalej? Szukamy, szukamy, szukamy.
A nie dziewczyny.
Szukamy, szukamy. Gutek, szukaj bez włosów. <laughs> Żartuję, wszystkie nie mają włosów.
Czekaj, dotykam. Dobra.
Eee, słuchajcie, zazdroszczę chłopakom dzieciństwa, tatów, wariatów.
Jest bez włosów.
Bo to...
Walencja!
Co to macie?
Walencja!
Słuchaj, Walencja, Walencja, ale to jest, słuchajcie, jego w tej edycji nie
Lampard. To jest bez włosów.
Inna edycja.
było. To jest figurka, zobaczcie, z
Lampard.
Starsa, Starsa.
Soccer, czyli w tym momencie ona jest y, Soccer Stars.
Daj to to! Tato, dawaj mi to!
I mamy tu Antonio Valencję.
Moja też spoka, moja też Soccer Star.
I tu jest y, Lampard. Też piękna figureczka, słuchajcie, też z tej samej serii, y, z Chelsea, czyli u Fabiana się robi mocno Chelsea-owato. Lecimy kolejną. Uwaga.
Czekaj.
My za, my za momencik, słuchajcie, pięknie zapakujemy te figureczki oczywiście na ich podest taki, bo mają przygotowane swoje miejsce.
Eee! Trzy, dwa, jeden, start. Jones.
<laughs>
Co?
Kocham go, cute! Słuchajcie, cute, Kut to jest, to jest Holender chyba w Liverpoolu i to jest, słuchajcie, na srebrnej podstawie,
Kół, kół. Tak.
Chuj.
czyli też, e, też figurka, która robi wrażenie, dlatego że my Cute'a mamy, ale jako podstawowego bazowego.
E. Mi się robi Manchesterowo, patrz.
A, a, a u Gutka się robi Manchesterowo, bo wpada Jones, tak? E, wpada Jones, czyli w tym momencie mamy Jonesa na białej. Uwaga, co tam się pojawi dalej?
Uwaga, wiecie co każdy z nich chce wyciągnąć, nie muszę wam
Ronaldo.
A jest.
podpowiadać. Wszyscy wiemy, że jest tam jedna, słuchajcie, dzida. Zobaczymy, kto na nią trafi.
Dawaj pierwszy.
Umawiamy się.
Sturridge!
No piękny!
Najpierw omówcie tego, a ja powiem ten.
Na, na Sturridge na srebrnej, tak? Słuchajcie, Sturridge na srebrnej podstaweczce, czyli jak to? No Chelsea, no jak? I znowu Chelseaowato u Fabiana. Czyli na koniec będzie pojedynek Chelsea-Manchester.
Trzy, dwa. Ronaldinho złoty!
I to jeszcze w jakiej koszulce pokaż.
Zobacz jaka koszulka, chłopie, gdzie grał, powiedz.
E, w paskach.
No a jak myślisz, jak w paskach to znaczy, że gdzie?
Crystal Palace.
Ja, ja wiem gdzie, tylko nie wiem, czy ona gra.
<laughs> Barcelona, nie wiem.
Na południu, nie?
Nie, to nie jest Barcelona.
W Ameryce, w Ameryce.
To Brazylia.
No w Ameryce Południowej. Słuchajcie, to jest, podpowiem ci Gutek tak, to jest Ameryka Południowa.
dwa tysiące cztery.
To jest dwa tysiące cztery, czyli czas, kiedy on wschodził bardzo mocno do góry. Pamiętam, słuchajcie, robił wtedy już, to chyba stamtąd zaraz za rok albo dwa przenosił się do Europy, nie?
Do P S G.
I, i robił, robił niesamowitą...
Taty mam dwóch złotych!
Słuchajcie, zaraz o tym porozmawiamy, kochani. Temu Ronaldinho warto się przyjrzeć, kochani, dlatego że to jest koszulka w oryginalnych barwach yy, Corinthians?
Patrz, ja prawie Ronaldo tego.
Czekaj. Tu jest Ronaldinho. Słuchajcie, to, to są barwy zdrać, Łukaszku.
Zemścił.
Oj Boże, to już raz ja nie będę grał.
W każdym razie, kochani, to jest na pewno w Brazylii.
Ale figurka kozak bardzo rzadka, bardzo rzadka.
To, to, to jest figurka, słuchajcie, bardzo nie... Ej, Gutku, przestańcie durnieć. Bawimy się, ale w granicach rozsądku.
No my też się bawimy.
Ja wiem, Ronaldinho na złotej podstawie. Ja chciałem wam powiedzieć, że to nie będzie pierwszy Ronaldinho w stajni Łukasza, dlatego że jest tutaj kolejny Ronaldinho, ale już w Europie. Ten Ronaldinho, kochani, jeszcze w dwa tysiące czwartym roku w Brazylii, a ten już w Europie w dwa tysiące którym? W Barcelonie w dwa osiem. Cztery lata później, słuchajcie, ten sam Ronaldinho, a już na chwałę Brazylii, znaczy Barcelony pracował.
Jeszcze bardziej stary.
Jedziemy. Aha, słuchajcie, umowa. Kto wyciągnie Ronaldo? Podpowiemy. Tam jest Ronaldo, słuchajcie, to ten drugi, jak zwykle co?
Nie, kto złotego to
Pompuję.
Pompeczki.
pompuje?
Oczywiście, nie, złoty Ronaldo, tylko złoty Ronaldo, drugi pompuje. Słuchajcie, tam jest złoty Ronaldo. Żebyście wiedzieli, że taka figurka w ogóle chodzi. I dla niej otwiera się te saszetki i dla niej, słuchajcie, te paczki czekają. Jakbyśmy wiedzieli, że on tam jest, to byśmy otworzyli wszystkie. <laughs> To tak to działa. A tak zostawimy troszkę wam. Uwaga, kto pompuje, kto pompuje?
Złoty Ronaldo!
<laughs> Gutek, brawo Fabio! Jednak coś tam ma po tobie z tego farta, słuchaj, super. Kochani, a Gutek?
Adam.
Słuchajcie, no Gutek ma...
Adam Małysz.
<laughs> A Gutek ma Adasia. Gutek dostał Adasia, a ja wam w tym momencie pokażę przepiękną, przepiękną figurkę Ronaldo na złotej podstawce. No to jest, powiem wam, kochani, figurka kozak. My mamy białe, żółte, zielone i tak dalej. Natomiast tobie, Łukaszku, do kolekcji będzie brakował tylko Ronaldo srebrny.
Tak.
Jeżeli ktoś będzie dysponował srebrnym Ronaldo, prosimy o pomoc.
Ronaldo. Ja mam dwie lepsze.
Natomiast zapraszam Gutka Nie, nie, ja zapraszam Gutka, żeby Gutek...
E, nie, Jak skończymy wybierać.
Czekaj, Fabiusz. Zapraszam Gutka, żeby pokazał, czego się nauczył od taty, jak się robi pompki. Proszę zobaczyć.
Od ciebie? Co ty mnie nauczyłeś?
Tak, przed chwilą cię uczyłem. Ja mogłeś skarpetki ściągnąć to wtedy.
Nie nauczyłeś.
Ej, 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 co ty, chłopie, tu jakieś cyrki robisz? Proszę pokazać to, co tatuś pokazał. Kąt prosty, patrzymy na pana Łukasza, dupka niżej, bo to musi być jedna linia i jedziemy. Możesz...
O piękna!
Super, super, o widzisz, jak chcesz, to potrafisz, synku.
O piękna!
Troszkę nawet masz za szeroko ręce, powiem ci, ale o tak o. I na pana Łukasza patrz. O, Gutek poległ, ale słuchajcie, no po, kilka pompek mu, kilka pompek mu wyszło, słuchajcie. Dobra, na górę, gratulacje. Ale już było, słuchajcie, bliżej pompki jak za pierwszym podejściem.
Po co mi kazałeś te ręce tak podawać?
Nie no, bo yy, nie tak szeroko jak żaba, nie? Wybieraj sobie, yy, słuchajcie, tu jest Ronaldo, wybieraj sobie statuetkę, yy, znaczy yy, figurkę.
Ale tak jest prościej. Ty już? Nie!
Uwaga.
Proszę, Jordan.
Co tam macie?
Pierwszy.
Fabian?
E, Johnson. Johnson.
Jest Jones. Johnson czy Jones? Johnson.
Johnson.
Z Manchesteru.
Erwa!
Yy, Nie Erba, tylko Evra. Patryk, Patryk Evra, słuchajcie.
Erwa.
Francuski, francuski grajek.
Tato, ja mam już czterech z tego, z Manchesteru.
Francuski grajek na białym. I Johnson, i Johnson, kochani, z Liverpoolu.
Czterech z Manchesteru.
Czyli wybieramy kolejną.
Ja też teraz z Liverpoolu trafiłem.
Słuchajcie, wierzcie mi, bardzo fajne, ciekawe.
Złoty trafił! Co?
Złoty trafiłeś?
D G A. On trafił.
Ty masz D G A na bramce? Słuchajcie, no D G A...
O, ja mam już prawie
A który rok jest tego D G A? Przeczytaj. W jakich czasach on się tam pojawił?
dwa tysiące dwanaście.
Czyli to, bo D G A wypłynął nie tak za dawno, nie? Ile czasu on jest tak w topie?
Tatuś, ja mam już pie...
Cztery lata więcej nie jest, nie?
pie...
Co się stało u Fabiana? Coś tam się dzieje u Fabiana?
Pięciu z Manchesteru mam. Złoty Nani.
No pięknie, ja cię kręcę z mojego kochanego Manchesteru i to jeszcze złoty Nani. A jakie piękne budki ma niebieskie, musicie to zobaczyć, proszę bardzo. Fajne kory ma. Dobry, brawo, gratulacje.
Ja biorę.
Nani złoty, rewelacja. Pięknie. Teraz jedziemy dalej.
Jo!
Co trafił Gucio? <laughs> No, co tam za narady idą, słyszę.
Nie, on pierwszy.
Co tam masz? Fa
Santa Cruz!
Na złotej?
Złoty!
Santa Cruz na złotej?
Ja też złoty Robinho!
O ja!
Nie, słuchajcie, piękne dwa strzały naraz. Słuchaj, komisja musi rozstrzygnąć.
Bardzo ciężko.
Tylko jak to rozstrzygnąć, powiedz? Ludzie, patrzcie na te piękne historie.
Kto jest lepszy, Robinho czy Santa Cruz?
Mamy, słuchajcie, Robinho i mamy Santa Cruz.
To są bardzo, bardzo ciężko je wtrafić te figurki.
Słuchajcie, niesamowite figurki.
Manchester City i Manchester City.
Słuchajcie, dlatego mówię, że zgadali się chłopaki. Słuchajcie, Manchester City trafili na złotych podstawach Robinho i Santa Cruz.
I też złoty.
No niesamowite, kochani.
To może teraz się zgadajmy.
Ja w tym momencie rozkładam ich do ich armii. Proszę bardzo.
Okej? Dawaj.
<clears throat> Damy troszkę, doświetlimy troszkę pomieszczenie, bo kochani, słonko nam ucieka coraz dalej. O!
Jaki gościu! Ten se zobaczył! Ten se zobaczył figurki!
Co tam macie dalej? Opowiadać?
Z jakiej drużyny tylko powiedz?
Manchester.
To są takie już
Ja Chelsea.
Fajne.
tylko na...
Oliver. Ashley Cole!
Słuchajcie, Ashley Cole na złotej. Ashley Cole na złotej, rewelacja. E, bardzo lubię tego grajka. Osobiście, słuchajcie, kochani, ma u mnie wielką sympatię.
Walczak.
Ashley Cole, tak, dokładnie. Taki, taki gryzi trawa, słuchaj, facet nie, facet nie odpuszcza.
Gryzi trawa.
E, facet nie odpuszcza. No tak się mówi, słuchajcie, jak ktoś tam naprawdę bardzo mocno atakuje.
Dawaj. Van Nistelrooy.
No proszę bardzo, na złotej podstawie.
Uuu.
Słuchajcie, Van Nistelrooy to jest, kochani, edycja ta, którą mamy, czyli można go trafić tutaj.
Ja pierwszy. No ja!
Zapraszamy e, po saszetki z Van Nistelrooyem na złotej. To jest, kochani, e, no na tym to polega, no skompletować cały ten skład na złotej.
Teraz ja. Nie ma już złotych.
Trzeba parę kartonów.
Ale powiedz mi inaczej, jaka wartość rynkowa według Ciebie może być całego składu na złotej?
Gdzie tam lampisz się?
Tam jest czterdzieści siedem figurek. Jak myślisz, jakiego rzędu to mogą być pieniądze, no?
Wszystkie złote.
Potem gdzieś na rynku yy, wartości?
Ja wiem, wartość dwudziestu tych kartonów, trzydziestu.
Gdzieś może być tyle warte, nie? Co?
czterdziestu ośmiu złotych zawodników, około trzydziestu tych kartonów.
A jakie włoski, tata? Jak myślisz, kto to?
E, ciężko mi, ciężko mi zobaczyć.
Na P. Paweł.
Nedved!
Ale ty pierwszy.
Dawaj, co u Fabiana?
Zobaczymy.
Słuchajcie, Ashley Young, pięknie, znowu Manchester się robi City. Pięknie.
Rosicki gigant!
Ty Rosickiego wyciągnąłeś giganta?
Gigant!
Słuchajcie, Rosicki, no i to pro, i to z dwa tysiące szóstego roku,
Pro.
Ja biorę...
kochani, w barwach reprezentacji Czech.
Wow, ej, dobrze.
Powolutku, chłopaki, nie wariujcie.
Ja biorę to.
Nie, oni już teraz biorą już nie w ciemno, tylko już wiedzą, co robią, także już chłopaki... Słuchajcie, mamy Rooneya, mamy Rooneya, ale z edycji Soccer, czyli nie z tej, którą mamy tutaj w Microstars, oraz u Fabianka Anderson i to jest edycja, kochani, dwa tysiące dziesiąty rok.
Rooney! Anderson.
Anderson na białej podstawie, Manchester United na białej podstawce.
Ja biorę bramkarza.
Co tam dalej, chłopaków?
Pepe Reina!
No Pepe Reina, proszę, na srebrnej podstawie.
On już gdzie indziej gra. Downing.
A gdzie teraz właśnie Reina gra? On gdzieś we Włoszech, nie?
Tato! Tata!
On poszedł do Włoszech, wiesz dlaczego?
Tata!
Dlatego, że...
Fabian da Downika trafił. Downing.
<laughs> Dowing.
No, Downing.
Dowinga. Słuchajcie, ee, Pepe Reina gra we...
Torres!
Pepe Reina gra we Włoszech, bo ostatnio oglądałem, słuchajcie, yy, yy, tylko w jakim klubie nie chcę kłamać, słuchajcie, ale oglądałem skróty bramek, w nocy nie mogłem spać i Reina wyciągał naprawdę fajne piły yy, we Włoszech.
Ja już wiem, co wziąłem. Co tu masz? Jak Knager. Ta, fajne.
Kochani, yy, rozpracowaliśmy, rozpracowaliśmy, słuchajcie, yy, boks specjalny.
Kurde, masz w takim karmirze?
Teraz
Masz w takim karmirze?
Czekaj!